Siedzimy sobie w Chełmie.
No i ładnie.
Idziemy.
Ale nie mamy hełmów.
<laughs> Ale dowcipy. Hełmy, czyli kaski ściągnięte. Idziemy zwiedzać podziemia kredowe.
Jak tam było?
W starej kopalni kredy.
W starej kopalni kredy będziemy ukredowani. Może wyniesiemy trochę w kieszeniach i będziemy mogli rysować po chodnikach. I narysujemy dodatkowe pasy dla motocyklistów.
Kredą.
Kredą, no tak, kredą.
Może tak być.
No. A potem może na lody z duchem bieluchem. Duch bieluch. Lody. Zobaczymy. Zobaczymy. Nikt nie wie.
A to ten bieluch od śmietankowego serka.
Może.
Zobacz, sprawdzimy to.
Sprawdzimy to, czy to będzie...
Bo nie wygląda podobnie. Wygląda tak jak taka dziecko Buki trochę.
Idziemy do podziemi. 60 metrów w dół, już od razu czuć, że chłodniej.
12.
60 schodów w dół, tam metrów schodów. Szczegóły. Szczegóły.
Patrz pod nogi.
Patrz pod nogi, bo ślisko i mokro, chociaż na razie nie widać.
Ramkę od laptopa.
O, jakiś ten grzyb. Nie grzyb, mech. Mech. Mech.
Można powiedzieć, takie rzeczy tylko w Chełmie. No i warto może również tutaj zaznaczyć, że to nigdy nie była kopalnia kredy w rozumieniu współczesnym, to się znaczy stała, oficjalna, profesjonalna, zorganizowana operacja górnicza. Zamiast tego była to seria pomniejszych inicjatyw.
Duch bieluch nas atakuje, idziemy w dół do jakiejś komnaty kredowej. Idziemy do przodu na lewo. Na lewo.
O, chodzimy. Jak już mówiłem, organizujemy, żeby nie było takich sytuacji, że osoby wyższe zablokują.
Komnata kredowa. Dziury. Słodziak.
I zaznaczę może również, że jest to jedna, jedyna część naszej wyprawy, na której nie robimy żadnych zdjęć i nie kręcimy żadnych filmów.
Widzieliśmy właśnie ducha bielucha. Jakie wrażenia?
Bardzo fajny, był troszkę fioletowy. Ze starości pewnie.
I nie umie już znikać, ale całkiem fajny duch.
Cierpi na zanik znikania umiejętności.
Natomiast my się ogólnie teraz znajdujemy na głębokości 13 metrów. Od 25 metrów zaczynają się wody gruntowe, dlatego też raczej głębszych tuneli nikt nie drąży. My nie zejdziemy poniżej metra 16.
Tu sobie pan kopie. Bardzo fajnie pan kopie.
My teraz wejdziemy tą stroną, bo znajdujemy się w ogóle w tak zwanym błędniku, czyli labiryncie.
Nisko trzeba uważać.
Tą stroną wejdziemy, tą stroną wyjdziemy. My w ogóle teraz jesteśmy w tej części podziemi, która nie uległa zapomnieniu i były plany jej otwarcia jeszcze przed II wojną światową. Był dokonany pomiar 26 lipca 1939 roku.
Ślisko, ślisko.
Ślisko, ślisko.
Do ekspozycji, która pokazuje nie to, co w Chełmie było, a raczej to, co było wszędzie indziej, a w Chełmie się nie przyjęło. Chełmianie takich drewnianych zabezpieczeń sklepień łukowych nie stawiali.
Wracamy. Wychodzimy pomału z podziemi. Aga ukredowiona z każdej strony.
Podobało mi się bardzo.
Podobało jej się bardzo tak, że się musiała ukredowić.
Fajny był pan Duszek, Bieluszek. Miałam poczuć ten klimat.
<laughs> Masz dalej nos z kredy.
No oj tak. Malowanie twarzy sobie zrobiłam.
Tak można kredą malować twarz.
Wiedziałam, wiedziałam.
Idziesz za trendami. Nawet wyprzedzasz trendy.
I 9 stopni jest tutaj. To jest cały rok. Czyli dzisiaj idealnie na nasze ubranie.
Tak jak widać. Lubię robić filmy przez robienie zdjęć. Klikam nie ten guzik i jest pyk, nagle zdjęcie. Bardzo ładne i tak wychodzi zdjęcie, więc super. Wyszliśmy z podziemi.
Tak, już jesteśmy na powierzchni, jak widać. Było bardzo, bardzo tam było ciekawie.
To jest powierzchnia.
Szybko minął czas i chodziłabym więcej. A podobno jest tych kilometrów tuneli dużo.
15 jest chyba łącznie, ale pokazywana trasa jest 1,5 kilometra. Z tyłu za nami jest wejście, więc jest jeszcze wejście w remoncie, więc takie średnio.
Oprócz tego poszła plotka do mediów, że jest 40 kilometrów, bo jakiś uczony profesor powiedział, że zbadali 8 kilometrów, czyli 20%, to tak naprawdę zbadali 20% z tych 8, tylko ludzie już przeliczyli 8 kilometrów na 40 jako 100% i taka plotka krąży, a to nie jest nieprawda. Dementujemy.
Resztę można sobie dokopać, jakby ktoś chciał. Generalnie trochę ludzi, więc warto iść na początku za panem przewodnikiem, żeby coś widzieć i coś słyszeć. Trochę szybko, mogłoby być wolniej, ale ogólnie i tak ciekawe. Niektórzy są dokredowieni, mają maseczkę, można sobie, jak nie widać, ale jak ktoś wytrze twarz tak w ścianę, to na zdrowie, na zdrowie.
Nie widać. Ale pan mówi, że można malować twarz.
Można malować twarz. Fajne było.
Polecam. Chrząszcz brzmi w trzcinie.
W Szczebrzeszynie i Szczebrzeszyn z tego słynie. I jest pomnik chrząszcza nad Wieprzem. Tu jest wieprz, tam jest wieprz, wieprz, no, wieprzyk i chrząszczyk.
Tam, tam, tam. Wieprzyk.
Chrząszczor. Wielki pomnik chrząszcza w Szczebrzeszynie. Widzieliśmy go na własne oczy.
Z skrzypkami albo z... Nie, to nie jest skrzypki, to jest altówka.
Bo on brzmi.
Brzmi.
Musi brzmieć pięknie.
On ma altówkę. O, jest tutaj tabliczka.
No, taki no. Edukowany chrząszcz.